Witam słuchaczy portalu tylko skoki kropka p l i zapraszam na podcast podsumowanie piątkowych wydarzeń na hipodromach Europy i Polski z naciskiem na Europy, bo dobre wieści płyną do nas z Francji. Zawody w randze czterech gwiazdek w Mâcon-Chaintré. Dzisiaj konkurs metr pięćdziesiąt zaliczany do światowego rankingu. Duży sukces w tym konkursie odnosi Maksymilian Wechta na koniu Czepetano, który po podwójnym zerze zajmuje miejsce drugie. Drugi z naszych reprezentantów, który marzy o powołaniu na Igrzyska Olimpijskie do Paryża, Dawid Kubiak, startował w tym konkursie na koniu Flash Blue. Miał jedną zrzutkę, zajął miejsce dwudzieste drugie, ale to nie koniec tych dobrych wieści, bowiem konkurs ten wygrywa koń wyhodowany w Polsce. Już nieraz pisaliśmy na portalu Skoki o wyhodowanej przez pana Tomasza Wiczanowskiego klaczy Kala, którą dosiada młody francuski jeździec Alexis Goulet. To już, proszę Państwa, czwarte, piąte zwycięstwo tej klaczy w konkursie zaliczanym do światowego rankingu, a trzecie odniesione w tym roku i to zawsze na poziomie stu pięćdziesięciu centymetrów. Kala po ogierze Quateron od klaczy Cykada. Ta klacz z kolei pochodzi od nowielickiej Celty. Brawa dla polskiego hodowcy, w ogóle brawa dla polskiej hodowli. Mamy się czym pochwalić, zwłaszcza warto o tym powiedzieć w kontekście wyborów do zarządu Polskiego Związku Hodowców Koni, a pisaliśmy też w tym tygodniu o ostatnim rankingu Światowego Zrzeszenia Hodowców Koni Sportowych i w tym rankingu Polska Księga Stadna zajmuje miejsce dwudzieste czwarte. Bywało już lepiej, bywaliśmy kiedyś nawet na miejscu osiemnastym. Ten ostatni ranking obejmuje wyniki za punkty, tak jak do Longines Rankings, wyniki koni w okresie od października zeszłego roku do końca kwietnia. No i Kala jest drugim polskim koniem w tym zestawieniu. Najlepsza jest Flotylla, ale pewnie zaraz Flotyllę może tutaj wyprzedzić. Warto, warto przeczytać to zestawienie. Kolejne zawody to zawody w Szamorinie w randze dwóch gwiazdek. Tam dzisiaj bardzo dobrze pojechał Adam Grzegorzewski na klaczy Welana. W konkursie rankingowym zajął miejsce drugie. Było trzynaście bezbłędnych przejazdów na pięćdziesiąt osiem startów, a konkurs ten wygrywa inna para z polskim akcentem, Alesz Opatry na koniu Capsone z W, którego wcześniej dosiadał Krzysztof Gozdek. To chyba druga wygrana już pod Aleszem tego konia, którego do jazdy powierzyła mu rodzina państwa Gilmajer, która swoją hodowlę koni prowadzi w województwie dolnośląskim. Trzecie miejsce w tym konkursie dla pary z Luksemburga Wasili Bettendorf na koniu Conquet R Z.
W Bodenheim Aleksandra Kieżnowska na klaczy Westfalia w konkursie M czterdzieści w ramach zawodów dwugwiazdkowych miała bezbłędny przejazd, zajęła miejsce ósme, a w tym konkursie wygrywa Brytyjczyk Aleksander McLean na ogierze Eagle Z. Najważniejszym wydarzeniem międzynarodowym tego weekendu są C S I O pięciogwiazdkowe w Rzymie, jedne z najbardziej prestiżowych zawodów C S I O na świecie. Dziś odbył się Puchar Narodów, gospodarzem toru jest tam Uliano Vazzani. No, jak na Uliano Vazzani to dużo dzisiaj bardzo podwójnych, zerowych przejazdów. Norma czasu też nie była zbyt wymagająca i wygrywa zespół niemiecki z wynikiem zero punktów karnych. Trzy Amazonki w składzie tego zespołu. Jane Wargers na koniu Dorette, Jörne Spreje na Spreje Hot Easy i Kendra Clarika Brinkop na koniu Tabasco, podwójne zero, Daniel Deuser, jedyny mężczyzna w tym składzie, w pierwszym nawrocie cztery punkty karne, a że miał ostatnie miejsce w zespole do drugiego nawrotu nawet nie musiał wyjeżdżać. Na miejscu drugim Irlandczycy, tutaj też podwójne zero zalicza aż dwóch zawodników, Shine Sweetnam na koniu James Can Cruz oraz Kian O'Connor na koniu Maurice. Wynik Irlandczyków to cztery punkty karne, na miejscu trzecim Belgia. Inny konkurs zaliczony do światowego rankingu dzisiaj w Rzymie, konkurs M pięćdziesiąt pięć, wygrywa Francuz Kevin Staut na koniu Bayou Libri Z. Drugie miejsce zajmuje Daniel Deuser, a trzecie Alberto Zorzi, reprezentant Włoch. Gregory Wathelet startował tutaj na polskim Nevadosie, który też jest w tej piątce najlepszych koni klasyfikowanej w rankingu, o którym mówiłem przed chwilą, ale dzisiaj niestety Nevados miał dwie zrzutki. Zawody w kraju, jedyne ogólnopolskie, ale bardzo ważne z okazji dwudziestopięciolecia Klubu Jeździeckiego Agrohandel Śrem. Zawodnicy spotykają się na hipodromie w Olszy. Niestety dzisiaj z powodu bardzo silnej burzy został przerwany konkurs dużej rundy. On zostanie dokończony jutro rano, stąd najważniejszym konkursem, o wynikach którego powiedzieć możemy, to klasa C, którą wygrywa same Amazonki, same Amazonki na czele. Wygrywa Anna Stasiak na koniu Concordia, nie pierwsze zwycięstwo tej pary, bardzo skutecznej pary. Drugie miejsce zajmuje Aleksandra Wypchło na koniu R V, a trzecie Alexa Robinson, trenująca pod okiem Krzysztofa Ludwiczaka, zawodniczka z Australii, dosiadała konia Darkane Z. Wielkie Grand Prix w Olszy w niedzielę, na które Państwa serdecznie zapraszam o godzinie piętnastej na hipodromie w Olszy. Walka o samochód Kia. No i oczywiście cel zawodów, obchody dwudziestopięciolecia. Na pewno warto tu być. A z kolei w Rzymie w niedzielę odbędzie się Grand Prix, Rolex Grand Prix z pulą nagród pół miliona złotych. Zachęcam Państwa do śledzenia portalu tylko skoki kropka p l. Kolejny podcast w niedzielę wieczorem.